Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka Gry. Słuchajcie, dzisiaj będziemy ratować brainroty przed pożarem. Yy, o, siema. Dawid ze mną będzie ratował, słuchajcie, i tutaj jest nasza baza jakaś, na razie pusta, bo oczywiście żadnego brainrota nie uratowaliśmy. No i tutaj pali się jakiś wielki budynek, no i trzeba tam wejść i kogoś... Okej! Spalili się, spalili się wszyscy, nikogo... Ej, ale już można, już można. Nie można? Jak to? Mogę tu wejść normalnie? Kogo ja mam wziąć? Dobra, tego. Epickiego jakiegoś biorę. A kto to jest w ogóle? Lodowy Tirgulini, jaki... Tigirli, Tigrolini, Watermelini, matko, te nazwy brainrotów są jakieś kosmiczne. Dobra, no to miejsce. Okej, on zarabia sobie dwadzieścia, dwieście czterdzieści, przepraszam, na sekundę. No i co, czy ja zdążę uratować jeszcze kogoś? Tutaj w ogóle jest jakiś może licznik albo coś w tym stylu? Za ile ten budynek się zapadnie? Ile my mamy czasu na ratunek? A ten? A, zobacz. A, ryzyko jest, dobra, widzę już ten pasek. Tung, tung. Tutaj już nikogo nie ma, zobacz. Ej, no to ja dobrego wzięłam. A ten? pięćdziesiąt za, za... Nie, dobrze, jeszcze ryzyko jest w porządku. Jak to? Jak to tak szybko? Ej, no to powiem wam, że ja tego epickiego wzięłam bardzo dobrego. Dodatkowo możemy tutaj ulepszać i on będzie jeszcze więcej zarabiał. Dobra. A, okej. Nie, jak to będzie? Ryzyko. Co tu jest grane? Co to jest za budynek teraz? osiemset siedemdziesiąt? No to ja też znowu dobrego wzięłam, legendarnego jakiegoś. Ej, baza, on ma legendarny i zwykły brym brym patapim, dobra. Dawid jest moim sąsiadem ogólnie. Lecimy dalej ratować. No najlepsze to pewnie są, słuchajcie, tam na samym końcu. O, mitycznego wyniósł. Dobra, musimy iść. O, teraz nie mamy budynku, teraz mamy obbi. Ojej, jak tu jest obbi, słuchajcie, to ja daleko, to ja nie pójdę, tym bardziej, że pewnie zaraz skończy mi się czas mityczny. Bierzemy go szybko! Jest uratowany! Udało się! Jestem mega ciekawa, co by było na ostatnim piętrze, ale jak tam w ogóle dojść? Jak tam dojść? Ej, co jest grane? To jest moje? To... Nie, poczekajcie, bo ja naprawdę tego pakrak mut mut coś tam uratowałam wcześniej? Nie, nie, nie ogarniam. Myślałam, że wcześniej uratowałam w ogóle kogoś innego, także nie, nie wiem. O, dobra, mamy nowy budyneczek, więc lecimy, słuchajcie. Szybko to już się zbierają. Zwykły, rzadki. Ej, ale zobaczcie, że ten chłopak całkowicie szybciej. A, bo on ma sprężynę kupioną. Dobra, lecimy, najwyżej mnie spali. Zobaczymy, co tutaj epicki za sto dziewięćdziesiąt. On też by był spoko. Kurczę, a tam co stoi? Epicki jeszcze. O matko, ja to już czuję, że zaraz będę... Dobra, biorę tego mitycznego, chociaż ten y, krokodyl był lepszy.
Ten tralalelo tralala. Ale dobra, nie krokodyl, co ja gadam, to był rekin, nie, nie słuchajcie w ogóle. No i co, czy ja zdążę go wynieść stąd? Proszę, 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 żeby się nie zawalił budynek. Nie wiem, to ryzyko jest jakieś takie mylące, ale okej. Widzę, że tak, robi się tutaj odrodzenia, jest w ogóle indeks, co tutaj Dawid ma? Ej, Dawid ma jeden mityczny, czyli ja mam w tym momencie trochę lepiej od niego. E, dobra, pozbierajmy sobie pieniążki. E, ulepszmy sobie może ten za... O matko, ile to pieniędzy żre, opanujcie się, dobra. Weźmiemy im tak, bo teraz to ja sobie e, cały... Ej, nie, co? No ja też go mam, też go właśnie teraz go zniosłam. Idźmy sobie, słuchajcie, do y, sklepu, ale nie tego, do tego sklepu tutaj i może uda nam się coś kupić. Y, gaśnica, zgaś ogień co pięć sekund, sprężyna prędkościowa, sprężyna grawitacyjna. Dobra, mamy sprężynę i lecimy. O, no i zobaczcie, teraz to ma sens. Teraz to ma sens. Patrzcie, ja Dawida wyprzedziłam. Sprężynę sobie kup! Lecimy na samą górę, ale widzę, że tutaj już się pali. Mityczny tam był, a my weźmiemy sobie... My będziemy spaleni na bank. No kurczaki, dobra, boję się, boję się, boję się, boję się, więc ja biorę tego. Biorę tego i... Co to ja mogłam już go, go wcześniej wziąć, kurde. Dobra, Dawid, odsuń się, bo mi blokujesz, a tu zaraz się spalimy wszyscy i brainroty się spalą. Ui! A co to był za prezent? A nie, jakiś tam. Dobra, to mamy kolejnego mitycznego, uratowanego brainrota z pożaru. Jest mi mega przykro, jeżeli tamte się nie u-, Gdzie niby? A tu! Dobra, bo patrzcie, ja chciałam tu położyć, a to się tu. Dobra, nieważne. Fajnie, że jest ta sprężyna, bo teraz, słuchajcie, ja robię takiego myka. Jak tylko ten budynek się złoży, czyli się spali niestety, to ja lecę z moją sprężyną na samą, samą górę. Na samą górę. I albo się uda, albo się nie uda. Dawid też czeka. Dobra, gwarancja. Boski jeszcze jakiś się pojawi, słuchajcie, za cztery minuty. Wydarzenie śniegowe za godzinę czterdzieści jeden, dobra. Tutaj mam sklep robuxowy. A co można jeszcze kupić ogólnie? Wąż pożarowy, zgaś ogień co dwie sekundy i potrzebuję jednego albo dwa, albo trzy i tak dalej odrodzeń. A co trzeba mieć? Dobra, kiwi żebrak, źrebak, <laughs> co ja gadam dzisiaj w ogóle? I lalka ambalabu, ale to Boneka powinna być, ale to nic. Dobra, co ty kupiłeś? Co ty kupiłeś? Co to jest za gaśnica jakaś? Oho, Dawid jak poleci teraz. Ej, on szybko teraz biegnie, ale on nie ma sprężyny, więc o co? Wziął coś, jakiegoś lucky blocka, a ja jestem ślepak i nie widziałam tego w ogóle. Dobra, lecimy na samą górę, tak jak mówiłam, co to jest? Nie, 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 to za pięćdziesiąt, to lipa, tu jest za dwieście też lipa. Ej, ale zaraz, on wziął prezent, czy on wziął Lucky Blocka? Bo ja już się nie, nie ogarniam. Tutaj jest ten też słaby, Orkaler, ale to jest za, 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 poczekaj. O, matko jedyna, zobaczcie, co ja wyhaczyłam! Boski mózg!
Jej, to było dobre. Znaczy to w sensie to czekanie było dobre i teraz trzeba stąd szybko uciec, żeby nam się tutaj nic na głowę nie zawaliło. Matko, ile tych pięter? Jeju! Dobra, idę Dawidowi pokazać, że mam boskiego. Zobacz! Du, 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 du. Zobacz, jaki fajny. To widać, że boski mózg, Mateo? <laughs> Dobra, udało mi się coś fajnego złapać i on będzie mi dużo pieniążków zarabiał, a zrobimy go jeszcze, ulepszymy go. Jak ja już mam milion pieniążków, ale to szybko, fajne to, fajne. W ogóle wiecie co, ja mam wrażenie, że wszystkie gry z brainrotami są fajne. Dobra, no to co, co ja tutaj mogę zrobić? Oprócz tego, że poulepszać sobie to, żeby jeszcze więcej tych pieniędzy zarabiali, no bo na co? Ja mam już trzy miliony, moi drodzy. Także no ulepszamy, ulepszamy sobie, niech zarabiają. Tego za milion jeszcze ulepszymy, tutaj o, dobra i z tej strony weźmiemy sobie jeszcze, ej, ale właśnie, bo budynek jeszcze stoi, bo ja znowu ruszam. Jestem najlepszym strażakiem brainrotowym. Ten będzie taki słabiutki, ale to jest mój pierwszy, więc wiecie, to jest taki, i bym powiedziała, że sentymentalny. Dobra, pożaru jest dużo, więc pewnie zaraz się to złoży. A co Dawid kupił? Co to było? To, wąż pożarowy, zgaś ogień co dwie sekundy. No dobra, ale ja wolę tą sprężynę chyba. Dobra, składa się i lecimy, słuchajcie, na samą górę. Tylko błagam nie obbi, błagam nie obbi, błagam, błagam, błagam. Dobra, jest. Lecimy na samą, samą górę. Chyba, o, blok szczęścia. No nie lecimy. A, moje, moje, moje. Ej, on, on myślał, że Dawid wy... Myśl... On myślał, że on to złapał, słuchajcie. Dobra, za pięć minut będziemy mogli otworzyć ten blok szczęścia i zobaczymy, co się trafi z niego. Mam nadzieję, że coś fajnego. A ja teraz mam nadzieję, że zdążę naprawdę wejść na jakieś wysokie piętro i mnie nie spali. Że zdążę oczywiście uratować kogoś i to nie jest tak, że wiecie, że ja zostawiam tych słabszych yy, na dole, ale ci słabsi mają dwa i pół tysiąca, to też było dobre. Ci słabsi mogą sobie po prostu, słuchajcie, ruszyć na dół i oni będą mieli lepsze szanse. Trzy i pół, mityczny za trzy. Trala, nie no dajcie coś jeszcze lepszego, błagam, bo tu już jest, tu już jest ogień. O, kurde, nie zdążyłam. No, mogłam brać co było tam, ale dobra, nieważne. Biorę sprężynę i idziemy jeszcze raz. I znowu mamy schodeczki, to dobrze chyba, bo jakby było bi, to by było słabo. Dobra, biorę coś za... Dobra, a nie, no tego... Co? Tak szybko? To biorę tego. Po prostu tutaj. Co tam?
A ty nie możesz? Dawid twierdzi, że nie może kłaść z dwóch stron brainrotów. No jak? No normalnie, z tej, z tej strony. Fru i fru, i fru. I tego trzeba trochę poulepszać. Tu blok szczęścia, z tego zbierze... Matko, siedem milionów mi się zrobiło od razu. Dobra, bierzemy go na maksa, bo ten to zaraz zarobi pewnie. Nie mam pojęcia, dlaczego nie, nie może Dawid kłaść. Może y, jest jakaś różnica, jak się gra na konsoli? Może jakiś błąd gry się zrobił albo coś w tym stylu? Nie mam pojęcia, ale... No nie, słuchajcie, to już jest koniec, to już jest koniec, a przez okno się da wyskoczyć? Nie da się. Ej, czajcie, że jakby było łatwo, jakbyście musieli tylko... Ja uważam, że Dawid nie wyjdzie. Ja uważam, że Dawidowi się wyjść nie uda teraz, jeżeli on nie zawrócił, jak tu już jest tyle tego ognia, ale zobaczymy. Zobaczymy, biegnie. Biegnie, biegnie, biegnie. Wyszedł. Co ma? <gasps> O, ty jeden! Rudolfa Boskiego dobrego znalazł. Mogłam się nie wycofywać. Dobra, to jest moja szansa teraz. To jest moja szansa na uratowanie jakiegoś mega dobrego. Lecimy. Lecimy i się rozglądamy, słuchajcie, za Boskim. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Tu jest Tung Tung Sahur, tam też nie ma. Tu, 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 tu mityczny. O, ten jest fajny, ten mityczny jest fajny tutaj. To Guzini chyba było. Epicki, Guzini kolejne. O matko, tu już jest pożar. Mityczny ding ding dung. Tamten jest rzadki, to nie. Kurczaki, nie wiem, czy ja dobrze robię, że idę tak. Blok szczęścia. Co? Nie. Ja nie wiem, czy ja dobrze... Z... Nie, Dawid tam poleciał, to tam jak będzie coś lepszego, to będzie wybrane. Ja łapę ten blok szczęścia i mam nadzieję, że mi szczęście przyniesie. A na następny raz po prostu nie biorę żadnych bloków szczęścia, nie zatrzymuję się nawet na chwilę i lecę, lecę ratować te brainroty tam na górę. I w ogóle musimy zobaczyć sobie na... Serio? Dawid też nie wyszedł, okej. Ja cię kręcę. Czy wy to widzieliście, że ja już byłam przy wyjściu? Totalnie. A co to jest? Co to za labirynt teraz tu? Jak tu wejść na górę w ogóle? Co jest grane? Ej, to ja się nie spodziewałam tego. Jak? Po prostu takie coś? Nie, no to jest za Robuxy. Przepraszam bardzo, ale czy to jest jakaś podpucha? Matko, tu są schody! Ja nie widziałam tego. No ja nie znam tego rozkładu pomieszczeń, no. Epicki, epicki, gdzie tu są schody? Tutaj są dalsze schody. Nie, no to powiem wam, że nawet jak będę schodziła stąd, to można się zgubić. Naprawdę. Epicki. To już jest koniec? Bo Dawid tutaj lata i nie ma już więcej schodów, tak?
No dobra, czyli Dawid złapał. Nie, no to ja nic nie biorę. To mogą się zawalić te schody jak coś. <gasps> Patrzcie, tu jeszcze są zwierzaki. Ja cię kręcę, jak oni to porobili. No nie, tego budynku to nie, lu- nie lubimy go, nie. On jest za bardzo skomplikowany. Ja sobie poczekam, moi drodzy. Zobaczymy, co tutaj u Dawida słychać. Ten ma fajny, legendarny, leg- Ej, no to nie, ja mam chyba trochę lepsze, tak mi się wydaje, uratowane. Bo zobaczcie, ile ja mam mitycznych w ogóle. Ten bloczek szczęścia, zobaczymy, co przyniesie. Ale no niestety będę musiała tego usunąć. Sprzedać go będę musiała, żebym mogła położyć następnego jakiegoś, wiecie, jak złapę. Dobra, lecimy! Lecimy na ratunek! O matko, już myślałam, że obbi. Dobra. Legendarny. Rozglądamy się za boskim i chyba jestem pierwsza, więc mam szansę jak coś go złapać. Tutaj nic nie było. Te są w klatkach. Zwykły. Blok szczęścia. Nie, nie bierzemy, bo... Nie bierzemy, nie bierzemy, nie bierzemy, nie bierzemy tego bloka szczęścia. Kurde. Ej, nie było. Nie było. Ja nie wiem, gdzie ten blok szczęścia był, ale powiem wam, że poszłam na to ostatnie. No i patrzcie, śmierdziucha wziął go. Dobra, no trudno, to wracam z niczym albo z Guzini, ale w sumie jak mam brać to Guzini, to wolę wrócić z niczym, ale w sumie Guzini lepsze by było niż ten mój tam, co jest do wyrzucenia. Super logika, Daria, naprawdę. Ale nieważne, nieważne. Poulepszajmy sobie. O! No i fajnie. Otwieramy, uwaga. Unboxing. Jej, dobre. Dobre, dobre. Nie, no to wiecie, co ja wam powiem? To trzeba brać te bloki szczęścia. Idę zobaczyć, co Dawid otworzył. Co on otworzył? Tam ma ten blok szczęścia, ale a wcześniej to jemu musiało się coś trafić gorszego, słuchajcie. Na to wychodzi, ale mi się bardzo dobrze trafiło. Dobra, tutaj już pożar opanował całe drzwi, biedne brainrociki ukryte w środku. Ej, a tutaj co jest? Zarejestruj się i coś tam, coś tam. No dobra, dawaj budynku, bo trzeba wyprzedzić Dawida. Bo on się gdzieś czai, tylko nie wiem gdzie, gdzie on jest. A u siebie lata, dobra, on już się tutaj do wejścia szykuje. On wchodzi, okej, dobra. No, trzy, dwa, jeden. On sobie grawitację jeszcze kupił, patrzcie. Przecież ja też mogę kupić tą grawitację. Sprężynę grawitacyjną. Dobra, no tak, tylko że teraz ta sprężyna jakby nie przyspiesza, to ja wolę tą przyspieszającą. No gdzie wy... Gdzie? Stój! Nie właź tam! Boże, one chyba dopiero grać zaczęły. No nie! No nie, o nie! Tylko nie to! No proszę, znowu! Ja już się pogubiłam. Dawid pewnie poleciał.
Znowu się pogubiłam, no. Tu jest mityczny, no widzicie go, Dawid już jest pierwszy. Ej, ale on nie był tu, a tu może być coś dobrego. Nic nie ma, oczywiście. Nienawidzimy tego, yy, tego, tego pomieszczonka, no nic. No nic, niestety nikogo nie uratuje tym razem. Niech te dziewczyny ratują, bo one mają jakieś, wiecie, słabsze, to niech sobie poratują. Legendarne jakieś niech pobiorą i tak dalej, i tak dalej. Ja muszę się dostać na dół teraz i czekamy na... O, o! Ej, a wiecie, że jak my przez ten ogień przechodzimy, to normalnie nam obrażenia zadaje, więc to jest lipa. Dobra, idziemy i co ja mogę tutaj? O! Uratowałaś sobie tego? No i spoko. A za Robuxy co? Szansa na trafienie na serwer, los Lucky Blocks, jakieś tęczowe dywany, V I P y i tak dalej, ble, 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 ble. Dobra, Dawid, czy otwierasz już tego Lucky Blocka? Jeszcze nie otwiera. Dobra, dobra. A jak tam mój? Mój boski mózg? Tego trzeba troszeczkę ulepszyć. Oj, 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 ale dużo zarabia. Dobra, tego też? Matko jedyna, ile tutaj pieniędzy jest? To w ogóle nie mam problemu z tym ulepszaniem. To na wszystko mi starcza. Wystarczy, że sobie przejdę i pozbieram i, i heja. Dobra, ten budynek niech się... W ogóle dawno nie było obbi. Ja teraz przeczuwam, że będzie to obbi niestety, wiecie? Tak przeczuwam. Teraz musi wpaść coś dobrego. Dajcie znać w ogóle, czy graliście w tą grę, czy fajna, czy polecacie i w ogóle powiem wam szczerze, że mi się podoba. Ja lubię takie gierki, gdzie trzeba, wiecie, coś szybko przetrwać, uratować i, i tak dalej, i tak dalej. Więc całkiem spoko moim zdaniem. Ej, w ogóle czy wy widzicie, jak ja wyglądam na kamerze? Jestem różowa. Różowa i świecąca, tak sobie tu patrzę. Widzicie to? Ja muszę tu jakieś oświetlenie inne zamontować. Ale jak coś, to jestem i ważne, że mnie widzicie, bo mam wrażenie, że jak tak bez kamerki, to tak dziko jakoś. Dobra. Tutaj jakaś dziewczyna kupiła gaśnicę. To będzie jedna z ostatnich rund. <gasps> Jak to się uda, ludzie, to ja nie wierzę. Nie wierzę w to. Jak to się... A nie, ale mnie oszukało! Przysięgam, że ten Rudolf z tej perspektywy wyglądał jak bez klatki. Widzicie, to ja myślałam, że to są te barierki. Dobra, lecimy. Co tam? Nie mogę, bo ja wchodzę! Dawid chciał, żebym mu przetrzymała brainrota, ale ja, ja mogę oczywiście to zrobić zaraz, jak złapę tutaj jakiegoś dobrego, bo na początku trzeba pomóc brainrotom, a potem pomóc sobie. Co tam było? Co tam było? A nie, to już był ogień. Bale... Nie, to jest lololo. To jest to, to jest to. No nie mówcie, no serio, nic dobrego nie ma, naprawdę. To jak to jest możliwe, że ja wtedy trafiłam tamtego superowego?
To może oni po prostu ci, co w tych klatkach stoją, to potem się odblokowują, wiecie o co chodzi, jak ten czas tam upływa. No nie, jeszcze jest jedno piętro. Pożar już wchodzi, jeszcze jedno piętro, dobra. W pożar już wchodzi dalej. La, dobra, bierzemy. Bierzemy! Mamy cię i teraz błagam. Błagam, żeby uciec. Żeby szybciutko stąd wyjść, żeby nas pożaru nie zajął tutaj, żeby się nie podpalić. Pyk i pyk. Dobrze idzie na razie, słuchajcie. Myślę, że się uda. Jeszcze ostatnie to jest? Już nie? Nie, jeszcze nie. Już? Ostatnie? Jeszcze nie! Matko, jeszcze nie? Co jest grane? Nie, ja nie wyjdę stąd. Nie ma... Jest, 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 jest. Ui, mamy to! Dobra, tylko teraz wiecie, co jest grane? Czy chwyć, Tigurlini, Watermelini, sprzedaj. Dobra. Okej, sprzedany i dobra. I teraz Dawid mi daje tego, zaakceptuj. No dobra. Nie mam miejsca! Poczekaj! Nie mam miejsca. Kogo ja mam wywalić? Tego sprzedam ci. Dobra, poczekaj chwilę, sekunda. I daj teraz. Zaakceptuj. <laughs> No i teraz wiesz, że pożegnałeś się już ze swoim brainrotem, Dawid. Jak mi przykro. Nie, żartuję, nie, nie robię takich rzeczy. O, co to? Co to, co to? Nie, no ja teraz... Obi, to jest taka fajna mapka, naprawdę. Ojejuś! I wiecie, co będzie teraz? No właśnie, teraz będzie tak, że ja w ogóle tam nie wejdę, ale... O, ktoś zgasił pożar. No matko jedyna, co za noob ze mnie. Naprawdę, jestem najsłabsza w obbi, serio wam to mówię. Pyk i pyk i pyk i pyk i... Nie dojdę, bo będzie pożar od razu. Chciałabym coś wziąć, ale... No serio, Daria, co ty odwalasz? Nie, ja muszę jakieś szkolenie obbi przejść, wiecie? Naprawdę, bo słabo... A nie, wiecie dlaczego też mi jest gorzej? Bo ja mam tą sprężynę, idę stąd tam. Bo to już się pewnie... O, ktoś sobie wziął tego Lucky Blocka, a bez sprężyny... No tak jest lepiej jakoś tak, wiecie, wyczuć te, te skoki i to wszystko. Prawie, dobra. A mogę za chwilę? Dobra, bo Dawid już chce tego boskiego. Tutaj nie można dotknąć, bo parzy. Nie dosyć, że pożar, to jeszcze parzy. I teraz tak, pyk, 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 pyk. Tu powinni dać trochę więcej czasu, wiecie? Bo zanim tutaj jakiś nubek jak ja wejdzie sobie tam na górę, to minie naprawdę dużo czasu. Dodatkowo tu nie widać, co się dzieje w ogóle. O, dobra. Więc jestem zadowolona, jestem zadowolona, jestem zadowolona, naprawdę jestem zadowolona, chociaż tam by pewnie jeszcze na górze coś było lepszego. Dobra, idę sobie to zanieść. <gasps> Patrzcie, dziada wstrętnego!
Jakie to było? To była podpucha, bo on sobie odrodzenie zrobił. Ej, to ja też muszę tak zrobić, tylko muszę znaleźć, yy, słuchajcie, te, które są... I co ja mam teraz zrobić? Muszę... Nie mam żadnego gorszego. Nie dam ci. Nie, ja sobie sprzedam tego tralalelo. Dobra, miejsce. I teraz tego y, chwycimy. I oddajemy Dawido. No. Poczekajcie, bo jeszcze powie, że go chcę oskamować, czy coś takiego. Dajemy mu to. I dobra, wychodzi na to, że trzeba zrobić odrodzenie. I chodźmy zobaczyć w ogóle, jak wygląda baza Dawida po odrodzeniu. A, okej. Drabinka i jedno miejsce, czyli to będzie wyglądało tak, że kolejne odrodzenie pewnie daje kolejne miejsca. No dobra, słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć w naszym wykonaniu więcej gry w pożar, a raczej w ratunek brainrotów przed pożarem i jeżeli Dawid ma podłączyć mikrofon, to dajcie znać w komentarzach, wtedy będziecie słyszeli też jego, nie tylko mnie. No i co, widzimy się na kolejnym odcinku, otworzymy sobie te lucky bloczki jakoś niedługo, także mam nadzieję, że miło się oglądało i popatki, do następnego!